Moi drodzy, witam Was bardzo serdecznie na kolejnej lekcji zdalnej. Tematem dzisiejszych zajęć będzie szkicowanie wykresu funkcji kwadratowej, odczytywanie własności. I mamy takie zadanie. Dana jest funkcja f od x równająca się minus 1 druga x plus 3 w nawiasie do kwadratu plus 2 i musimy obliczyć miejsce zerowe, tutaj współrzędne wierzchołka i punkt przecięcia z osią OY. I teraz tak, od czego zaczynamy? Zaczynamy od miejsca zerowego, czyli przepisujemy sobie tą funkcję, którą mamy u góry i przyrównujemy ją do zera. Czyli przepisaliśmy. Teraz oczywiście będziemy chcieli jakoś dostać się do x, czyli możemy dwójkę wziąć na drugą stronę. Czyli przepisujemy minus 1 druga x plus 3 do kwadratu równa się minus 2. Teraz pytanie, co musimy zrobić, żeby pozbyć się minus 1 drugiej? Możemy albo podzielić przez minus 1 drugą, albo pomnożyć przez minus 2. Pomnóżmy przez minus 2. Minus 1 druga razy minus 2 to 1, czyli zostanie x plus 3 do kwadratu równa się 4. Teraz jeżeli mamy kwadrat i tutaj mamy liczbę, to możemy obustronnie spierwiastkować, ale pamiętamy, że jeżeli jest kwadrat i pierwiastek i jest wyrażenie z jakąś niewiadomą, to zostaje wartość bezwzględna, czyli x plus 3 równa się pierwiastek z czwórki, czyli 2. To jest oczywiście jeden ze sposobów rozwiązywania. Można to było również zrobić deltą. Byłoby trochę dłużej, ale też by wyszło, czyli wzorem skróconego mnożenia, a potem deltą. Teraz tak, kiedy wartość bezwzględna z tego wyrażenia jest 2? Wtedy, kiedy to w środku jest dwójką, czyli x plus 3 jest 2 lub x plus 3 jest równe minus 2. Czyli x jest równe minus 1, a tutaj lub x równa się minus 5. No i miejsca zerowe mamy, możemy dopisać x1, x2. Teraz jak policzyć współrzędne wierzchołka P i Q? Oczywiście możemy odczytać je tutaj. Jeżeli obejrzeliście dokładnie poprzedni film, to wiecie, że tutaj jest ukryte minus P. Czyli możemy napisać, że minus P równa się 3, czyli jeżeli pomnożymy przez minus 1, to P będzie wynosiło minus 3. A tutaj ukryte jest Q, czyli Q wynosi po prostu 2. Teraz punkt przecięcia z osią OY to jest po prostu f od 0. Czyli za x wstawiamy 0, czyli mamy minus 1, 1 druga, 0 dodać 3 do kwadratu i plus 2. No i zobaczmy, 0 plus 3 to jest 3, do kwadratu to jest 9 i mamy minus 1 druga razy 9.
Minus 1 druga razy 9 dodać 2. No i teraz wykonajmy to działanie w głowie. Minus 1 druga razy 9 to jest minus 9 drugich, czyli minus 4 i 1 druga. Tutaj mamy minus 4 i 1 druga i plus 2. A to będzie minus 2 i 1 druga. Minus 2 i 1 druga. Tyle wynosi ten punkt. No to mamy i teraz spróbujemy sobie to naszkicować. Od czego zaczynamy? Zaczynamy od narysowania tutaj miejsc zerowych, czyli minus 1, minus 5. No to patrzymy. Minus 1 jest w tym miejscu. Oczywiście skalę sobie bierzemy jako 1. Minus 1 jest tutaj i minus 5. Minus 2, minus 3, minus 4, minus 5. Teraz wierzchołek. Dla minus trójki jest 2. No to dla minus 3 będziemy mieli w tym miejscu. No i dla zera mamy minus 2 i 1 druga, czyli tutaj jest minus 2 i minus 2 i 1 druga jest tutaj. Wiemy, że funkcja jest symetryczna, czyli jeżeli tutaj jest odległość trzech kratek, tak, trzech kratek między tym punktem a tym punktem, jeżeli chodzi na x, to jak poruszymy się trzy kratki od wierzchołka, to będzie ta sama wartość. Czyli tutaj w szóstce będzie też tyle samo. I teraz oczywiście łączymy sobie. Możemy oczywiście jeszcze sprawdzić, co by było dla minus dwójki, czyli wstawiamy sobie po prostu w to miejsce minus dwójkę i patrzymy, ile to wyjdzie. Albo tutaj na oko sobie wstawiamy. Ja sobie to szybko policzyłem w głowie, mogę pokazać Wam jak. Minus 2 plus 3 to jest 1, 1 do kwadratu to 1, minus 1 druga razy 1 to minus 1 druga i plus 2 to będzie po prostu 1,5. Czyli dla minus dwójki będę miał gdzieś w tym punkcie, w tym miejscu. I sobie to łączę. Rysuję sobie. OK. I mamy narysowaną funkcję. Teraz napiszmy sobie własności. Dziedzina, to już powinniście pamiętać, że to są x należące do rzeczywistych. Zbiór wartości od minus nieskończoności do 2. Czyli tutaj będziemy mieli y należy od minus nieskończoności do dwójki domkniętej. Kiedy jest większe od zera? No w tym przedziale, czyli od minus piątki do minus jedynki, od minus piątki do minus jednego. Większe bądź równe, po prostu zamykamy przedziały, czyli od minus piątki do minus jednego domknięcie. Mniejsze jest o tutaj, czyli od minus nieskończoności do minus piątki otwartej lub od minus jedynki do plus nieskończoności. Kiedy jest mniejsze bądź równe? Gdy x należy od minus nieskończoności do minus piątki lub od minus jedynki do plus nieskończoności. No i teraz tutaj domykamy sobie przedział. O.
No i teraz patrzymy, kiedy funkcja rośnie. Funkcja widzimy, że będzie rosła od minus nieskończoności do minus trójki. Tutaj może narysujmy sobie pod spodem, bo trochę nam się wykres po prostu nałożył. To napiszmy sobie tutaj. F rośnie i f maleje wtedy i tylko wtedy, gdy. No i próbujemy. Czyli x należy od minus nieskończoności do minus trójki, czyli dotąd, do tego x, a maleje od minus trójki do plus nieskończoności. Dobrze, teraz będziemy rysowali sobie równanie osi symetrii. Weźmy zielony kolor, żeby nam się tu nie pokryło i równanie osi symetrii będzie sobie, to będzie ta prosta, czyli to jest x równający się minus 3. X równa się minus 3. Teraz mamy ilość punktów przecięcia z prostymi. Y równa się minus 5. Raz, 2, 3, 4, 5. Minus 5 będzie na samym dole, czyli jeżeli przedłużymy wykres, to będziemy mieli dwa punkty przecięcia. A y równający się 4 to jest raz, 2, 3, 4. Tutaj widzimy, że z niebieską funkcją nie będzie ani jednego punktu przecięcia. Teraz spróbujemy podać sobie postać iloczynową. Zobaczmy, ile będzie wynosiła postać iloczynowa, czyli f od x równa się, no i tutaj mamy tak, a to jest to, co stoi w tym miejscu, czyli to jest minus 1 druga, to jest oto. Minus 1 druga. Miejscem zerowym jest minus 1, czyli jak tu wstawię minus 1, będę miał minus minus 1, czyli plus, dwa minusy dają plus, a jak tu wstawię minus piątkę, to będę miał x plus 5. No i teraz chcemy podać postać ogólną. I teraz postać ogólną można podać albo z tej zależności, czyli wymnożyć sobie to, albo po prostu wymnożyć sobie tą zależność. Które będzie prostsze? No wydaje mi się, że jeżeli to wymnożymy, to będzie łatwiej. Czyli spróbujmy sobie to wyliczyć stąd. Czyli mamy tak, f od x to się równa minus 1 druga, a w nawiasie wykonujemy działania. X razy x to x kwadrat, x razy 5 to 5x, 1 razy x to x i 1 razy 5 to 5. Równa się i teraz spróbujmy pewne działanie wykonać w głowie. Minus 1 druga razy x kwadrat to jest minus 1 druga x kwadrat oczywiście, ale teraz tutaj zobaczmy, mamy tak, 5x plus x to 6x razy minus 1 druga to będzie minus 3x i minus 1 druga razy 5 to minus 5 drugich, czyli minus 2 i 1 druga. No i teraz została nam jeszcze najmniejsza wartość. Najmniejszej wartości brak, bo funkcja dąży do minus tam nieskończoności, cały czas leci, a największa wartość to 2.
I teraz, moi drodzy, chciałbym, żebyście spróbowali zrobić sobie następujące przykłady. Z zadania 2.56 przykłady B i E, jeżeli chodzi o podstawę, a przykłady D i F dla chętnych. I w rozszerzeniu 2.59 B i E przykłady D i F dla chętnych. Dobrze, dziękuję za Waszą uwagę i życzę powodzenia.